Chcę wam teraz opowiedzieć to, co się stało, jak wróciłyśmy z Tarnowa. E, nie mówiłam wam tego wczoraj, bo byłam z mamą, z Karoliną, e, z Nadią i tam bawiłyśmy się i po prostu nie miałam na to czasu, ale teraz mam czas, więc opowiem wam to. Więc skrót tego storytime'a jest to, że miał, miałam stalkera. <laughs> Ja, ciocia Aga, miałyśmy stalkera. E, więc w Tarnowie podjeżdża nasz pociąg i jakiś pan do nas przychodzi i się pyta, czy to jest pociąg do, Tarn- e, do Dębicy, a my mówimy, że tak. No to siadamy i on siada rząd za ciocią Agą, a, ale przede mną, bo to było tak, że ja siedziałam tu, patrząc się na ciocię Agę, ona siedziała tu, patrząc się na mnie, a on siedział rząd z tyłu, więc ja go widziałam, ale ciocia Aga na przykład go nie widziała. I tak, jak patrzyłam się na przykład ciocię Agę, to widziałam go i on co chwilę się tak patrzył na mnie, później na dół, później patrzył się na mnie. Co chwilę co otwieram oczy, bo ja słuchałam muzyki, miałam AirPodsy, tak patrzę i się na mnie gapi. To myślę, dobra, może nie wiem, może coś za mną jest i to czyta, no nie wiem. Wreszcie Dębica, ciocia Aga schodzi pierwsza z Nadią i ja schodzę później z Karoliną i ten pan schodzi za nami. I pyta się mnie, podchodzi do mnie i pyta się mnie, czy pani by mogła zadzwonić na ten numer, żeby powiedzieć mojemu kolegowi, że ja już jestem. I wyciągnął taki papierek z numerkiem, ja się tak patrzę, bo nie wiem, co mam robić i wo- zaczynam wołać ciocię Agę, że ciociu, chodź tu. I ona podchodzi i pyta się, a co pan chce? I on mówi właśnie, że chciałby, żebyśmy zadzwoniły na ten numer, bo jego telefon ma słabą baterię. A w pociągu on cały czas był na tym telefonie, więc po co siedziałeś na telefonie, jak masz prawie rozładowany telefon? Ciocia Aga mu mówi, że nie, my mamy zagraniczne numery, więc nie zadzwonimy. E, a on mówi, a nie, spoko, może być S M S. Ciocia Aga mu powtarza, że my mamy zagraniczne numery, nie zadzwonimy. A on takie, aha, okej, dziękuję. I odchodzi. I dziwne jest to, że było strasznie dużo ludzi na tej stacji, ale on tylko podszedł do nas, bo później yy, zszedł, poszedł i widziałam go, jak schodził tymi schodami. I tam było strasznie dużo ludzi, bo jakaś wycieczka chyba była szkolna i w ogóle strasznie dużo ludzi było, chyba czekali na e, Rzeszów Główny. No i se poszedł, myślę, dobra, trochę dziwne, że nikogo innego się nie zapytał, ale dobra, może, nie wiem, śpieszył się gdzieś. Więc my idziemy, idziemy normalnie, idziemy i ciocia Aga jest z tyłu, ja jestem z przodu z Karolinką i idziemy. Jesteśmy tak jak kolejowa na Dębicy i jest e, taka lodziarnia, a później za tą lodziarnią jest taki kiosk. I ja widzę, on tam stoi przy tym kiosku, ale dziwne było to, że jak my szłyśmy, to ja w ogóle nie widziałam go przed nami, więc on tam musiał po prostu stać, co nie? Więc stoi tam i dalej się na nas patrzy. Ja się na niego tak patrzę co chwilę, bo tak uśmiechał się do mnie, a takie, o, nie wiem, może mnie rozpoznał, że ja jestem tą, którą zapytał się o telefon, więc ja też się do niego e, uśmiechnęłam. No to dobra, idziemy. I ciocia Aga, idziemy tak dwie minuty i ciocia Aga woła, Weroniko, chodź tu, więc idę do niej i nic mi nie powiedziała, po prostu mnie zawołała, żebym była bliżej, więc myślałam, dobra, może dlatego, że Karolinę mam, żeby, wiesz, żeby nas widziała cały czas.
E, I ciocia Aga cały czas tak się spoglądała za siebie, tak patrzyła i ona była wtedy na FaceTime z wujkiem Dominikiem. Szybko się rozłączyła i wsadziła telefon do torebki. Ja nie miałam telefonu e, w ręce, miałam telefon w torebce, bo trzymałam Karolinę za rękę, więc wolałam, wiecie, nie być na telefonie, jak trzymam Karolinę. I później idziemy, idziemy prosto i skręcamy, bo jest I N G i, i, i I N G jest na takim kornerze, więc skręcamy. Mm, I to jest na rynku, więc widziałyśmy, że był jakiś festyn rodzinny, nie wiem, jakieś trampoliny były dla dzieci. I Nadia, e, pa, patrz ciociu, patrz, patrz, Aga, patrz, e, że coś dla dzieci, że trampoliny, coś takiego tam mówiła, że patrz, patrz. A ciocia Aga patrzy się, odwraca się i patrzy, że no jest. Ona się odwraca, a ten pan widział, że ona się odwróciła i szybko chowa się za I N G. Tak idzie, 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 widzi, że ciocia Aga się popatrzyła na niego i szybko się schował. Więc ciocia Aga od razu panika, mówi mi: Weroniko, chowaj telefon. Ja mówię, że mam schowany, ale co się stało? I ona mówi, że ten pan chyba chodzi za nami. Ja się patrzę, nie widzę nikogo. Ja myślę, że ona, kurde, jakiejś schizofrenii dostała. I w pewnym momencie ja patrzę za siebie, a on stoi na światłach i patrzy się na nas. I nie byliśmy aż tak daleko, żeby nas nie widział. Ja patrzę, patrzy się na nas. Jezus Maria, jak się przestraszyłam. Szłyśmy dalej, mówię cioci, może przyspieszmy trochę, ale zniknęłyśmy chyba z jego pola widzenia i nie poszedł za nami, bo ja cały czas oglądałam się za siebie. Byłam gotowa, żeby mu dać kopa w jaja. Żartuję, nie zrobiłabym tego, bo bym się bała. E, ale później spotkałyśmy się z mamą i ona też próbowała tam iść do niego i mu powiedzieć, co ona myśli, ale nie, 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 nie pozwoliliśmy jej o, oczywiście. I byłyśmy już w domu i ciocia Aga mówi, chyba próbował ukraść nam telefony, bo chodził za nami i ona właśnie mi powiedziała, że jak mnie zawołała do siebie, to było dlatego, że widziała go za nami i chciała po prostu, żebym była bliżej, bo cały czas chodził za nami i z kąta jego oka, albo jak przechodziliśmy koło jakiegoś okna, to go widziała z tyłu, widziała jego ciuchy z tyłu. Powiedziała, że po prostu zaczęła się bać i chciała, żebyśmy po prostu były bliżej i dlatego też skończyła gadać z wujkiem Dominikiem, żeby telefon nam nie wyrwał. I e, jak byłyśmy właśnie na stacji, to też powiedziała, że prawdopodobnie zapytał się, żebyśmy mu dały telefony i miał tą kartkę, żebyśmy je wyciągnęły, a on po prostu i ucieknie. Dębica, miasto wrażeń. Ale teraz za każdym razem, jak jestem na polu, to ja się boję wyciągać mój telefon, bo myślę, Jezus Maria, a co jak on zaraz wyskoczy i mi zabierze ten telefon? Ale dzisiaj jestem inaczej ubrana, więc może by mnie nie rozpoznał. Więc besties, uważajcie, nawet nie tylko w Dębicy, wszędzie uważajcie, bo takich ludzi jest strasznie dużo i czasem nawet uda się im ukraść jakiś telefon albo coś więcej, więc uważajcie na siebie. Ja sobie piję herbatkę z mojego ulubionego kubka, którego mam za dzieciństwo, to jest Hello Kitty i piję w nim herbatkę z cytrynką. Najlepszą. Cheers.
It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had
Szybciutki online shopping haul. Kupiłyśmy sobie Snail Mucin od marki C O S R X. Ona ma bardzo fajne, naturalne, koreańskie produkty. Koreańskie oczywiście, najważniejsze dla cioci Jagi, ale ja to znalazłam na TikToku. I bardzo mi się ten produkt podobał. To jest taki moisturizer jakby, tylko że on jest nie aż taki gęsty i jest po prostu taki naturalny, taki fajny. I po tym jak ja zaczęłam go używać, to po prostu widziałam, jak moja skóra się zmienia z dnia na dzień i była taka po prostu mięciutka, glass skin.
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer.
Konsystencja niestety nie jest dla wszystkich, ale mi się bardzo spodobała, bo jest taka leciutka, Jezu, patrzcie! E, nie ma żadnych zapachów, więc to jest dla mnie bardzo ważne, bo ja nie lubię, jak mam produkty, które są za mocne w zapachu, bo po prostu nie fajnie się to używa.
I can't believe it's true. I'm just
Nie jestem jakimś dermatologiem, ale polecam to dla skóry suchej, bo to strasznie mi pomogło. E, teraz mam bardziej, jak to powiedzieć, tłustą skórę niż suchą, więc teraz mam taki problem. Ale serio, to jest zajebiste i jest naturalne, co dla mnie jest bardzo ważne, jak używam skincare. A tutaj mamy taką zabaweczkę, chrupciaki, e, znaczy chrupciak, bo tylko jednego kupiłyśmy, ale to planujemy wykorzystać w następnym TikToku, więc obserwujcie naszego TikToka, The Pusheen Family. I na tym story time właśnie kończę filmik. <laughs> Uważajcie na siebie, buziaczki, wpadajcie na mojego Instagrama, bo wrzucam tam często rolki, fotodumpy i jestem aktywna na moim kanale, kanale nadawczym i na Insta Stories. I wpadajcie na naszego TikToka The Pusheen Family.
Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening?